Na zboczach góry Parnas, legendarnej siedziby muz, wznoszą się bardzo piękne w swej surowości ruiny Delf. Starożytni Grecy uważali je za pępek świata, bo właśnie tutaj miał się spotkać w sumie dwa orły wypuszczone kiedyś przez Zeusa z przeciwległych krańców ziemi. Dokładne miejsce wskazywał kamienny stożek zwany Omfalosem, czyli tym pępkiem. Sanktuarium w sumie było poświęcone Apollinowi, który przemawiał tu, w tym właśnie miejscu, do ludzi ustami specjalnej wyroczni. W starożytności do Delf pielgrzymowali wszyscy szukający porad w ważnych sprawach życiowych. Kapłanka, która siedziała nad skalną szczeliną, z której unosiły się odurzające wyziewy, wpadała w trans i udzielała niejasnych odpowiedzi tłumaczonych następnie przez kapłana, czyli ta Pytia delficka właśnie tutaj w sumie zasiadała. I właśnie tutaj w Delfach, gdzie też miałem okazję parę razy być, istnieje m.in. świątynia Apollina, którą otaczały inne święte miejsca, zachowane pozostałości po stadionie, które tam są, potwierdzają, że w Delfach, podobnie jak w Olimpii, organizowano zawody sportowe, a igrzyska pytyjskie na cześć Apollina, pogromcy Pytona, odbywały się praktycznie co 4 lata. Mity greckie opowiadają o gigantycznym potopie, który zalał cały świat. Po tym kataklizmie w jaskini na górze Parnas zamieszkał zrodzony z bogini ziemi Gaj, taki wielki wąż Pyton, który pożerał mieszkańców sąsiednich wiosek. Zabił go dopiero bóg słońca Apollo, a ciało wrzucił do rozpadliny w skale, skąd wydobywał się potem smród zgnilizny. I właśnie z tego smrodu miała ta Pytia delficka odczytywać przyszłość albo rozwiązywać te problemy tych ludzi. W sumie nazwę tego miejsca zmieniono wówczas z Pyto na Delfy i zamiast Gaj zaczęto czcić Apollina. Zbudowano mu świątynię, której w imieniu Boga wróżbiarstwa odpowiedzi na pytania błagalników udzielały właśnie te kapłanki zwane Pytiami. W Delfach warto też zajrzeć do źródeł kastalskich. To są takie stopnie prowadzące w górę do źródła właśnie kastalskiego, które powstało od uderzenia kopytem przez Pegaza, skrzydlatego konia. No i nazwa pochodzi od nimfy Kastali, która utopiła się tu, by uniknąć zalotów Apollina. W wodzie obmywali się w sumie pielgrzymi przed wizytą wyroczni. Przypuszczalnie wokół źródła koncentrował się też wcześniejszy ten kult bogini Gai. W sumie, czy to była prawda, czy to było oszustwo, no nie należy automatycznie zakładać, że wyrocznia delficka była jednym wielkim oszustwem, bo psychika ludzka posiadała pewne moce i bez wątpienia wyziewy ze szczeliny wywoływały stan podobny do transu i te rozmaite wizje. Już bardziej podejrzana wydaje się rola kapłanów, bo świadomi swojego ogromnego wpływu na wydarzenia polityczne w całej Grecji, Potrafili oni wykorzystywać to bardzo, naprawdę bardzo umiejętnie dla własnych celów. No, w starożytności niezwykle okazale musiała wyglądać święta droga w Delfach, wzdłuż której ciągnęły się posągi i skarbce, które były budowane przez państwa miasta wdzięczne za rady, które sam Apollon im udzielał.